Cążki od Stalexa, dwa nowe modele, nowe u mnie. Na pozór takie same wydają się, natomiast między nimi jest sporo różnic. Pierwsza różnica, która rzuci Wam się w oczy, to jest rodzaj sprężyny, czyli mamy albo dwie nałożone, nachodzące na siebie, odbijające sprężynki, albo jedną typową sprężynę, która cały czas pracuje. Które rozwiązanie lepsze? Nigdy nie ma tego jeden do jednego. Ja osobiście wolę to tradycyjne rozwiązanie, chociażby ze względu na utrzymanie czystości, a gdzieś tutaj trzeba docierać w zakamarki sprężynki, tu jest po prostu łatwiej. I druga sprawa, te cążki można sobie po prostu rozłożyć w ten sposób, a w tym przypadku nie mamy takiej opcji, nie możemy ich tak całkowicie rozłożyć. Oprócz tego w tych dwóch modelach mamy jeszcze różnicę w ostrzu. I teraz to jest model Expert 91/5, oprócz sprężyny charakteryzuje się ostrzem o długości 5 mm. To jest model Expert 90/3 i on oprócz dwóch założonych sprężynek charakteryzuje się długością ostrza 3 mm, czyli takie króciutkie ostrze. Ja ogólnie jestem fanką piątki, natomiast na klasycznej sprężynie takie połączenie też istnieje. Pamiętajcie o tym, że na YouTube jest u mnie film, który pomaga Wam wybrać narzędzia od Stalexa i zrozumieć, co oznaczają te wszystkie tutaj znaczki, czyli modele, numery. One dają nam bardzo dużo do tego, żeby poszukać idealnych narzędzi. Oba te modele są o wydłużonej rękojeści, czy nie sama się dowiem, która dla Was jest po prostu wygodniejsza.